Dobry wieczór, Tomasz Godlewski. Proszę Państwa, widzimy właśnie, jesteśmy na profilu facebookowym Konin I Love It i <laughs> jest nagranie prezydenta, wiceprezydenta Adamowa odnośnie podwyżki cen śmieci z dwunastu na dwadzieścia złotych. Tłumaczenie i tak dalej, nie ma sprawy. Pomijam jakość tego nagrania, no kiepska, fatalna, no a, płacimy kasę, nie wiem na co, to jest taki, to prowadzenie jest taki, tego urzędu jest takiej jakości, jakiej jest i tak dalej. Pomijam to. Ale zerknijcie sobie na to nagranie i tutaj są komentarze. trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści komentarzy w tym miejscu tutaj. I zerknijcie sobie faktycznie, ile tych komentarzy zobaczycie. I teraz nie wiadomo, czy, ty, czy to Facebook ogranicza właśnie publikowanie tych komentarzy, czy administrator, osoba, która administruje, kieruje tym profilem, po prostu nie chce, żebyście zobaczyli, jaką opinię na temat właśnie tej podwyżki ceny śmieci z dwunastu złotych na dwadzieścia złotych, a jeśli chcecie płacić karę, to możecie płacić pięćdziesiąt złotych za nieselektywne odstawianie sobie śmieci. Nie ma sprawy, bo teraz tylko kary mogą być, pięćdziesiąt złotych od osoby. Zerknijcie dokładnie. Ja nie wiem, czy to Facebook zrobił, czy po prostu jest to cenzura ze strony urzędu, ale jeśli z jednej czy z drugiej strony uważam, że powinno to być udostępnione, te komentarze, te emocje, które występują po tej informacji, powinny zostać opublikowane. No niestety tak to funkcjonuje, a uważam, że, że gdzieś tutaj jest błąd popełniony, nie tędy droga. Jakość tego wszystkiego, tłumaczenie i tak dalej. Sorry, nie chcę krytykować, ale no po raz kolejny widzimy, że nie dość, że jest to kiepskie tłumaczenie, kiepsko nagrane, ta jakość tego nagrania jest fatalna, to jeszcze do tego wszystkiego nie możemy zobaczyć komentarzy. Niestety, rzeczywistość, miasto Konin, Włodarze dwa tysiące dziewiętnaście. Przepraszam bardzo, kolejna krytyka, ale inaczej tego nie można wytłumaczyć, jak po prostu żenująca sytuacja. Komentarze sztuk trzydzieści, a faktycznie ile widzicie?